Słuchajcie, dzisiaj działamy z zadaniem trzecim. Przejdę od razu do rzeczy. Na ekranie widzicie zadanie trzecie z arkusza z roku 2020. Jak to zadanie wygląda? Mamy jakiś tekst, w którym są luki. Te luki musimy uzupełnić informacjami z nagrania. Słuchajcie, w tym zadaniu jest bardzo ważne, wiadomo, to we wszystkich zadaniach ze słuchu, ale akurat wyjątkowo w tym, żeby dokładnie sobie przeczytać ten tekst i dokładnie go przetłumaczyć. Jeżeli nie widzieliście mojego filmiku odnośnie tego, jak zyskać dodatkowy czas na te zadania ze słuchu, zachęcam Was, żebyście to zrobili, bo ten czas, dodatkowy czas, jeżeli uda Wam się uzyskać dodatkowy czas na to, żeby te zadania sobie na spokojnie przeczytać, bardzo Wam to pomoże. Ok, ja zrobię to zadanie, pokażę Wam, jak ja robię to zadanie i na co trzeba zwrócić uwagę. To będzie taki jedna bardzo ważna rzecz. Słuchajcie, ja nie będę czytał całego polecenia, ale przeczytam wstęp, bo tam jest ważna informacja. Usłyszysz dwukrotnie rozmowę na temat trzymania skunksa w domu. Trzymanie skunksa w domu, no ciekawy temat. Ale wiemy, o czym ten tekst będzie, o czym ten tekst jest i to nam pomoże. Ok, mam tutaj zdjęcie, na zdjęciu widzę jakiegoś chłopaka, który trzyma skunksa i teraz tekst. Jonathan's pet skunk, czyli skunks Jonathana. Jonathan wanted for his birthday, but he got skunk. Czyli Jonathan chciał coś tam na urodziny, ale dostał skunksa. Słuchajcie, przetłumaczyłem sobie to dokładnie i teraz co robię? Wyobrażam sobie od razu, jaka tutaj może być potencjalnie odpowiedź. Wiadomo, że tutaj się nasuwa coś w stylu, że może chciał kota, może chciał psa, ale dostał skunksa. Słuchajcie, jeżeli zrobicie w ten sposób, że od razu sobie wyobrazicie, jaka może być odpowiedź, będzie Wam łatwiej wyłapać to nagranie, bo wtedy w tym nagraniu nie musicie wszystkiego w 100% złapać, tylko będziecie wszystkiego w 100% zrozumieć, tylko będziecie musieli usłyszeć na przykład nazwę zwierzęcia, jaka tam padnie. I to pewnie będzie dobra odpowiedź. Dobra, kolejny podpunkt. Jonathan takes it for a walk a day. Czyli Jonathan bierze go na spacer na dzień dziennie. Pewnie tutaj to też można się domyśleć, że chodzi o to, że pewnie go bierze raz dziennie, dwa razy, trzy razy dziennie. Musimy to usłyszeć, ile razy dziennie on go bierze. Znowu przewiduję, jaka może być odpowiedź. Ok, Jonathan Skunk eats and, czyli skunks Jonathana je coś tam i coś tam. Tutaj pewnie musimy usłyszeć rodzaj jedzenia. Też od razu się domyślamy, tak? Czyli będziemy po prostu skupimy się na tym, jakie tam słowo związane z jedzeniem padnie i pewnie to będzie poprawna odpowiedź. Ok, i ostatni podpunkt. Jonathan Skunk can, czyli skunks Jonathana potrafi, umie. No słuchajcie, tutaj można się domyślić, że pewnie chodzi o to, że będzie powiedziane, co on tam specjalnego potrafi zrobić. Może jakieś sztuczki, nie wiem, że chodzi na dwóch łapach, że potrafi żonglować, coś w tym stylu. Ok, słuchajcie, czyli tutaj są dwie ważne sprawy. Po pierwsze, trzeba to dokładnie sobie przeczytać. Wyjątkowo w tym akurat zadaniu jest to mega ważne. Ale druga sprawa, w trakcie czytania od razu sobie wyobrażacie, jakie mogłyby być odpowiedzi, bo dzięki temu wiecie, na czym się skupić w trakcie nagrania, w trakcie słuchania nagrania. Wtedy naprawdę będzie Wam dużo łatwiej. Słuchajcie, jeden z uczniów zadał mi takie pytanie, czy w tym zadaniu to działa tak, że musimy wstawić słówko dosłownie, słówko albo słówka, które usłyszymy w nagraniu, czy trzeba je zmieniać.
I tak i nie, to jest 50-50. Ja Wam może to wytłumaczę na, ja Wam to wytłumaczę może na, pokażę Wam transkrypcję nagrania do tego zadania i wtedy Wam to wytłumaczę. Ok, słuchajcie, pierwsza odpowiedź to jest ten fragment, ja zaznaczyłem tutaj na zielono, gdzie są te odpowiedzi. Pierwsza odpowiedź, ja może całe zdanie przeczytam. Actually, I dreamed of getting a rabbit for my birthday, czyli marzyłem o tym, żeby dostać królika na urodziny. Królik, tak? Pada, jest nazwa zwierzęcia, to jest poprawna odpowiedź, czyli dosłownie wpisujemy tutaj, tutaj byłoby to słowo rabbit i to jest dosłownie to, co by było identyczne słowo, jakie padłoby w nagraniu. Kolejny podpunkt, tutaj będzie fragment I take him for a long walk every morning and every afternoon, czyli biorę go na długi spacer każdego poranka i każdego popołudnia. Słuchajcie, i to już musimy zmienić, to jest za długie, zresztą by tutaj nie pasowało, gdybyśmy wstawili, że Jonathan bierze go na spacer każdego poranka i popołudnia, dziennie, każdego dnia. To tutaj nie pasuje. My to pewnie musimy zmienić na dwa razy dziennie. Tutaj poprawna odpowiedź byłaby wtedy twice a day, twice. Czyli trzeba by to tutaj całkowicie zmienić, żeby była poprawna odpowiedź. Ok, kolejna odpowiedź to będzie zdanie But I give eggs and fruit to my skunk, czyli daję jajka i owoce mojemu skunksowi. Czyli tutaj była odpowiedź, to są eggs and fruit, czyli dosłownie to, co byłoby w nagraniu. Słuchajcie, uważajcie tutaj w tym, jeżeli zerkniecie na zdanie poprzednie, mamy not really, wild skunks eat mice and insects, czyli dzikie skunksy jedzą myszy i insekty. Dlaczego ja tutaj to zaznaczyłem na czerwono? Bo potencjalnie to też mogłaby być podpowiedź, bo mamy też rodzaj, to mogła być dobra odpowiedź, bo mamy rodzaj jedzenia. To jest taka podpucha. Więc musicie uważać, takie sytuacje mogą też być, że właściwie mogłoby tutaj być to albo to mice and insects, albo eggs and fruit. Wiadomo, że my wiemy, że poprawna odpowiedź to jest akurat eggs and fruit. Ok, i ostatni podpunkt. Mine is perfect at opening doors, czyli mój jest świetny w otwieraniu drzwi. No pewnie chodzi o to, że ten skunk sam potrafi otwierać drzwi i to jest ta jego ta super umiejętność, którą potrafi i my to też musimy zmienić, bo gramatycznie by to nie pasowało, jeżeli byśmy dokładnie to wstawili, ten fragment. Czyli to by brzmiało, ta odpowiedź byłaby w takim razie Jonathan Skunks can open doors. Tak by brzmiała odpowiedź, tak? Czyli nie zawsze jest tak, że wpisujemy identyczne te słówka, które usłyszymy, czasami musimy je zmienić. Ok, słuchajcie, to na tyle, jeśli chodzi o zadanie. Myślę, że jeżeli zrobicie to w ten sposób, jak Wam pokazałem, zwiększycie swoją szansę na to, żeby uzyskać więcej punktów na tym zadaniu. Ok, wkrótce kolejne filmiki.